Witajcie widzowie w naszym cośrodowym, międzyrajdowym spotkaniu i rozpoczynamy od tego, co w zeszłym tygodniu, czyli od plebiscytu przeglądu sportowego, w którym to w kategoriach sportów motorowych nominowani są Bartek Zmarzlik, Robert Kubica i przede wszystkim nasz Miko Marczyk, mistrz Europy, rajdowy mistrz Europy. A skoro jesteśmy kanałem, na którym przede wszystkim mówimy o rajdach, to oczywiście zachęcam Was przede wszystkim do wspierania Miko Marczyka numeru 14 na liście nominowanych w tej jakże zacnej formie plebiscytu sportowego, przeglądu sportowego. Zatem głosujcie na Miko, tutaj macie adres w tym momencie u dołu ekranu do głosowania. A my przechodzimy do kolejnego tematu, którym jest kolejne głosowanie, tym razem na najlepszego absolwenta rajdowych Mistrzostw Europy, gdzie w półfinale mamy Kajetana Kajetanowicza i teraz warto wejść na fia erc i tam znaleźć link do plebiscytu i zagłosować na Kajtę, żeby znalazł się w finale. Przypomnę Wam tylko, że Kajto wygrywał Mistrzostwo Europy 3 razy z rzędu. Nikt w historii ponad 70-letniej najstarszego i drugiego najtrudniejszego cyklu mistrzowskiego w rajdach samochodowych tego nie dokonał. Było kilku trzykrotnych mistrzów, m.in. nasz pan Sobiesław Zasada, ale pod rząd udało się tylko Kajetanowi, dlatego warto zagłosować na naszego mistrza. Jak już jesteśmy przy takich bardziej ogłoszeniowych sprawach, to jeszcze, jeżeli nie mieliście okazji, w sobotę na kanale pojawił się test Fiata 500 Cabrio, którym jeździłem podczas rundy rajdowych Mistrzostw Europy w Rzymie. Krótki test, taki raport z jazdy też teraz tutaj znajdziecie link do niego. Zapraszam, żebyście sobie go obejrzeli. A teraz już przechodzimy do właściwych tematów. Otóż Carlos Sainz Jr., czyli syn dwukrotnego rajdowego mistrza świata WRC Carlosa Sainza, obecnie kierowca Williamsa w Formule 1, powiedział, dlaczego zdecydował się iść w F1, a nie w WRC. I sprawa jest prosta. Formułę 1 mógł oglądać w telewizji, mógł zachwycać się Fernando Alonso zdobywającym dwa pierwsze tytuły mistrza świata w latach 2005-2006, a kiedy jego ojciec wygrywał Mistrzostwo Świata w WRC w 90 i w 92 roku, mógł tylko raz go zobaczyć na żywo, robiąc sobie wycieczkę do Katalonii. Tymczasem rajdy potrzebują według Carlito dobrej promocji w telewizji, czyli ogólnodostępnej moim zdaniem przede wszystkim, bo zwróćcie uwagę, rajdy obecny promotor nie ma pomysłu, jak promować. Oglądanie wszystkich odcinków specjalnych dla wielu osób może być po prostu nudne, a przede wszystkim trwa zbyt długo. Dawna forma półgodzinnego podsumowania każdego dnia, 45-minutowego do godzinnego maksymalnie podsumowania całego rajdu na koniec weekendu Ale podanego w przystępnej, ciekawej formie, tak jak robiło to TV4 głosem Andrzeja Borowczyka, to jest to, co moim zdaniem mogłoby przyciągnąć nowych fanów do rajdów, ale nie o 23:30 we wtorkowy wieczór, tak jak to było przed blisko 20 laty w TV4, ale w bardziej prime-time'owym momencie. Promocja rajdów przez atrakcyjną, krótką formę telewizyjną. To mówi Carlos Junior, a ja się do tego zdecydowanie przychylam i podpisuję. Co wy o tym sądzicie? Napiszcie, a my zanim przejdziemy do kolejnego tematu, to tradycyjna prośba, jeśli lubicie nasze vlogi, to zostawcie kciuka w górę, napiszcie komentarz, dajcie subskrypcję, dzwoneczek notyfikacji, udostępnijcie tego vloga na swoich socjalach, a jeśli chcecie dodatkowo wesprzeć Motopasję, zawsze możecie postawić mi kawę, tutaj teraz pojawia się link. W kwestii przyszłości rajdów, nie tylko ich promocji, ale ogólnie przyszłości rajdów wypowiedział się Esapekka Lappi. Otóż EP powiedział, że sam nie poszedłby oglądać rajdu samochodów elektrycznych, bo dźwięk odbijający się między drzewami to połowa tego doświadczenia rajdu. That's half of the experience, jak on to określił. Połowa doświadczenia przebywania na rajdzie to głos, hałas, dźwięk, wycie silniku, strzały z wydechu. Tego potrzebują rajdy. Jeśli tego nie będzie, nie będzie kibiców. Jednocześnie Lappi wskazał, że widać wyraźnie już odwrócenie producentów od tej pseudoekologicznej fali elektrycznej i on jest spokojny o przyszłość rajdów. Uważa, że tak długo jak będziemy mieli rajdy samochodowe, tak długo jak będziemy mieli samochody spalinowe, tak długo będziemy mieli ludzi, którzy będą chcieli się nimi ścigać i tak długo będą istniały rajdy samochodowe. Myślę, że Lappi wie, co mówi. Trzymamy kciuki, żeby tak właśnie było. A jak już mówimy o promocji telewizyjnej, oglądaniu rajdów w telewizji, to na YouTubie debiutuje drugi sezon More Than Machine, czyli wielokrotnie nagradzanego serialu, który pokazał nam w zeszłym roku, w swoim pierwszym sezonie, jak wyglądała rywalizacja w WRC zespołu m-sport. W tym roku More Than Machine pokazuje już wszystkie zespoły, wszystkich kierowców, a pierwszy odcinek jest już dostępny na oficjalnym kanale YouTube Rajdowych Mistrzostw Świata. Nie trzeba mieć do tego żadnych dekoderów, żadnych kodów, żadnych płatnych subskrypcji. Po prostu każdy może wejść na kanał wrc.com na YouTubie i obejrzeć sobie ten pierwszy odcinek. Moim zdaniem zdecydowanie warto. Ja już czekam na kolejny, na drugi odcinek. Jari-Matti Latvala to nasz kolejny temat. Jari-Matti Latvala został mistrzem Europy w EHRC, czyli w Europejskich Historycznych Mistrzostwach Rajdowych. Zapowiedział, że w przyszłym roku ponownie wystartuje w przynajmniej dwóch różnych cyklach. I wiele wskazuje na to, że jeden to będzie właśnie EHRC, a plotki mówią, że drugim może być ARA, czyli cykl rajdowy w Ameryce Północnej. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Będę Was o tym na pewno informował.
Niedawno Wam mówiłem, że Dani Sordo został rajdowym mistrzem Portugalii 2025. Tymczasem po roku czasu Kris Meeke został rajdowym mistrzem Portugalii 2024. Tak, za zeszły rok dopiero teraz został mu przyznany tytuł, bowiem przepisy sportowe w Portugalii zakładają, że w sportach indywidualnych mistrzem Portugalii może być tylko Portugalczyk z urodzenia. No i te przepisy zostały zmienione. Kris Meeke, który był dominujący w zeszłorocznych mistrzostwach Portugalii, mógł oficjalnie już cieszyć się teraz tytułem mistrza Portugalii. Myślę, że to jest bardzo dobre, ponieważ my mamy takich przykładów wiele, kiedy to nasi zawodnicy byli sprawdzani przez zagranicznych bardzo szybkich kierowców. Przecież trzykrotnym mistrzem Polski został Bryan Bouffier. Jak się nazywał ten młody Fin, który został mistrzem w 2020 roku? Napiszę wam to w tym momencie, bo mam dziurę w głowie i mi uciekło to nazwisko. W każdym razie Jari Huttunen. O właśnie, Jari Huttunen mistrzem Polski został w 2020 roku, zatem na pewno taka możliwość przyciągnięcia gwiazd spoza kraju na krajowe mistrzostwa to zawsze jest coś, co warto obserwować. Zresztą mieliśmy Martinsa Sesksa już przecież kilka razy w naszym rajdzie Polski. Okej, Rajd Polski to jest impreza i tak o bardzo dobrej, solidnej liście zgłoszeń, ale każda sytuacja, w której mistrzowie z zagranicy przyjeżdżają do nas, jest na pewno godna odnotowania i jest powodem do radości. Rajd Wielkiej Brytanii może wrócić do WRC i to już w 2027 roku. Prawdopodobnie odbywał się będzie w Szkocji, bowiem to władze miasta Aberdeen we współpracy z brytyjskim odpowiednikiem naszego PZMOT-u chcą wrócić do WRC. Dużo tutaj na pewno daje informacja, którą przekazało niedawno Jyväskylä o tym, jak dużo pieniędzy napływa wraz z turystami po organizacji rundy WRC i na to liczy właśnie południowa Szkocja, która chce za 2 lata ugościć rajdowe Mistrzostwa Świata. I bardzo dobrze, myślę, że wielu z Was czeka na powrót rajdu Wielkiej Brytanii jako finału WRC. Miejmy nadzieję, że tak będzie. A w ramach ciekawostki wspomnę tylko, że Szkocja ostatni raz gościła zmagania WRC w 1992 roku. Wówczas rajd RAC jeszcze ciągnął się tak bardzo, bardzo przez Anglię, Walię do Szkocji. Były to jeszcze czasy, kiedy ta impreza, kiedy w ogóle imprezy WRC miały poważną długość i nie trwały tylko 2,5 dnia, kiedy naprawdę wygrać rundę Mistrzostw Świata to nie trzeba było żadnych super rally, trzeba było po prostu wytrwałości, solidnego sprzętu i dojechania do mety.
Temat, który bardzo Was rozgrzał w komentarzach pod zeszłotygodniowym vlogiem, temat kierowców dla Hyundai'a. No oczywiście Hyundai musi patrzeć na doświadczenie, ale czy tego doświadczenia nie mają czołowi kierowcy wrc2? Oczywiście, że mają. Ja na to już zwracałem uwagę, kiedy Hyundai popełnił okropny błąd, który kosztował ich Mistrzostwo Świata, czyli zatrudnił słabego kierowcę Andreasa Mikkelsena jako swojego trzeciego drivera na zeszły sezon. Mówiłem, że każdy z czołowej dziesiątki wrc2 zrobiłby lepszą robotę w tym samochodzie, nawet myślę ci z końcówki tej czołowej dziesiątki za 23 rok, czyli chociażby nasz Miko Marczyk, który zdobywał dopiero doświadczenie. Natomiast Mikkelsen nie zrobił nic nadzwyczajnego i myślę, że szkoda, że wtedy Hyundai nie dał komuś nowemu szansy. A kim mógłby się Hyundai posiłkować? No oczywiście jest mistrz świata zeszłoroczny Pajari, który jeździ w Toyocie. Jest Solberg, który w przyszłym roku jeździ w Toyocie. Dalej mamy Griazina. Kontrowersje wokół narodowości są czymś, czego Hyundai też oczywiście nie pomija i chociaż głośno się o tym nie mówi, to też to Griazinowi na pewno nie pomaga. No to kogo mamy dalej? Mamy Rossella, który jest ponoć już potwierdzony w Lancii, chociaż dalej tak jakoś do końca tego się mi nie udało tak dopiąć, żeby mieć pewność. Dalej jest nasz Kajetan Kajetanowicz, Lauri Joona, Gus Greensmith, Roope Korhonen, Jan Solans. To są kierowcy z czołówki wrc2. I teraz, moim zdaniem, żaden z nich nie powinien siadać do samochodu Rally 1 na przyszły rok, bo jest to ostatni rok samochodów Rally 1. Żaden z nich nie zdąży się już nauczyć na tyle, żeby coś osiągnąć. Żaden z nich nie będzie miał okazji w 27 roku dalej się ścigać tą maszyną. W związku z czym, pozostając w Rally dwójce, dla wszystkich tych zawodników, których wymieniłem, więcej będą mieli do zaoferowania takiemu Hyundaiowi na rok 2027 niż teraz. Zatem jakieś pojedyncze testy, dni testowe, tak. Starty jako regularny kierowca, myślę, że nie. I myślę, że to, że Hyundai skłania się ku Sordo i Lapiemu do podziału tego trzeciego samochodu, jest idealnym sposobem zarówno dla nich na w miarę pewnego punktującego kierowcę w trzecim aucie, w każdym rajdzie, jak i dla tych dwóch zawodników, którzy będą mogli z dumą zakończyć swoją karierę takimi dobrymi startami w solidnych samochodach, które dobrze znają. Jeszcze oczywiście mamy kwestię Martinsa Sesksa, no bo cały czas nie wiemy, co będzie z M-Sportem też w przyszłym roku. Najprawdopodobniej nie będzie tam już Grega Munstera, któremu skończyły się pieniądze. Zapewne zostanie Joshua McErlean z pieniędzmi od Sportowej Akademii Irlandzkiej. No i co? Drugim autem Sesks? Zobaczymy. Ja się cały czas trochę obawiam tej takiej powtórki z Williamsa 2019, gdzie Robert w tym byle aucie musiał się tam szwendać razem z Russellem na końcu stawki, jeszcze w gorszym egzemplarzu, no ale to, no cóż, to już musi sobie Martins sam odpowiedzieć na pytanie, czy warto, ale wydaje mi się, że w Rally dwójce Martins i tak znajdzie miejsce w fabryce na rok 2027.
Więc żeby nie grzać ławki w 26, czemu nie M-Sport? Takie są moje przemyślenia na temat kwestii zawodników, którzy mogą usiąść w samochodzie Rally1 i dlaczego moim zdaniem nie ma sensu brać już w tym momencie kierowcy z wrc2, a wy napiszcie jeszcze raz, co o tym sądzicie, jak odniesiecie się do moich propozycji, do moich przemyśleń. Chętnie o tym będziemy dalej dyskutować. Tymczasem przechodzimy do rajdu Arabii Saudyjskiej, który już dzisiaj startuje, już kiedy to oglądacie, jest już po odcinku testowym, a wieczorem pierwszy odcinek specjalny w ostatniej tegorocznej rundzie WRC. I Toyota wraca do srebrnego koloru, to jest ponownie rajd w bardzo wysokich temperaturach, a ja uważam, że naprawdę szkoda, że Toyota tak miksowała te kolory, bo zdecydowanie wolałbym obejrzeć srebrne Toyoty na rajdzie Europy Centralnej niż te czarne, no ale cóż, tak Toyota zrobiła, może w przyszłym roku już przejdą w całości na srebrny kolor. Myślę, że to lepszy pomysł. A kto zostanie mistrzem świata? Mamy tych trzech kandydatów. Wiemy, że Ogier nie może zdobyć więcej niż 12 punktów, a Elfyn więcej niż 11 punktów, żeby mistrzem został Kalle Rovanpera. W przypadku pozostałych dwóch po prostu musisz być z przodu i musisz więcej punktów zdobyć w niedzielę, żeby tym mistrzem świata zostać. Naprawdę bardzo, bardzo dużo jest kombinacji tego, jak to może wyglądać, ale przede wszystkim zarówno Elfyn Evans, jak i Sebastian Ogier chcieliby rajdu fair play, ale fair play w znaczeniu takim, żeby ten rajd dał im szansę rywalizacji, a nie wyeliminował ich z powodu dziurawych, zbyt kamienistych dróg. A wiele na to wskazuje, że takie niespodzianki, jak to obaj określili, mogą się wydarzyć. Jednocześnie Sebastian Ogier gra już w swoje psychiczne gierki, podkreślając, jak to we wszystkich 10 rajdach, w których startowali z Elfynem, był górą. To jest taka typowa dla Seba. Pamiętacie w zeszłym roku, jak cisnął Neuville'owi, że nie można płakać, że się jest pierwszym, trzeba się po prostu nauczyć jeździć, a potem trzech rajdów z rzędu nie ukończył. No, tutaj też nie można wykluczyć, że Seb nie ukończy rajdu, ale nie można też wykluczyć, że obaj nie ukończą, a wówczas mistrzem zostanie Rovanpera. Bardzo dużo ciekawostek na nas czeka, bardzo dużo niewiadomych zostanie rozwiniętych w najbliższych dniach. No i oczywiście już o 11 w sobotę Power Stage, wszystkie odcinki oczywiście w Motowizji, a ja spotkam się z Wami w sobotę po południu w podsumowaniu tego rajdu. Natomiast zanim do tego, no to jeszcze warto wspomnieć o tym, że rajd się jeszcze nie zaczął, a Thierry Neuville już dostał karę za przekroczenie prędkości podczas rekonesansu. W rajdzie Arabii Saudyjskiej swój sezon zakończy też nasz duet Kajetan Kajetanowicz i Maciek Szczepaniak, którzy raczej już są trochę poza walką o te główne laury w WRC2 Challenger, ale niczego nie można wykluczyć. Myślę, że sezon dla Kajty, jakkolwiek trochę pod górkę, to jednak udany pod względem przesiadki do nowego samochodu i osiągów tego nowego samochodu. Ale Kajto i Maciek to nie jedyny duet, któremu będziemy w najbliższy weekend, a właściwie w końcówce tego tygodnia kibicować, bo w Arabii Saudyjskiej wystartuje też Daniel CHWIST z Kamilem Hellerem i mają niesamowicie oklejoną Fabię.
Zresztą widzicie w tej chwili te barwy, moim zdaniem, jak zwykle samochód Daniela w takich wyjątkowych warunkach wygląda niesamowicie. Te wielbłądy, te kolory, niesamowicie to wygląda, bardzo mi się to podoba. No i ściskamy kciuki, żeby udało im się również solidny wynik, a przede wszystkim bezpieczny dowieść do mety. Na koniec jeszcze dwa zdania o 49. Viva Park Rajdzie Cieszyńska Barbórka. Wybaczcie, ale ja po prostu nie znam tych załóg. Nie jeżdżę na rajdy okręgowe, nie znam tych zawodników i nigdy nie byłem też na Barbórce Cieszyńskiej. Może w końcu w przyszłym roku się uda. Natomiast wiem, że jest to wielkie święto kibiców, szczególnie kibiców właśnie tam z okolic Ustronia, z południa województwa śląskiego. Dlatego bardzo się cieszę, że ta impreza się odbywa, bardzo się cieszę, że gromadzi dużo kibiców. No i warto wspomnieć, że całość wygrali Piotr Krotoszyński z Marcinem Szeją na Fabii RS, przed Beniaminem Korzeniowskim pilotowanym przez Kacpra Wróblewskiego w Lancerze Evo 10, a na podium sklasyfikowani zostali debiutujący w rally czwórce Kacper Potyra z Piotrem Sieliło. I no wybaczcie, tyle o tym rajdzie powiem, tych zawodników kojarzę. Ja wiem, że to jest wielkie święto i to mnie przede wszystkim cieszy, więc dla tych z Was, którzy byli przy odcinkach, bardzo się cieszę, że mogliście doświadczyć fajnego rajdu, chociaż było bardzo zimno. No a szkoda, że rajd nie był 2 dni później, prawda? Kiedy już spadł śnieg, na pewno byłoby jeszcze bardziej atrakcyjnie. No cóż, może w przyszłym roku na 50. edycję śnieg się pojawi. Tymczasem na tym dzisiejszego vloga kończę. Mam nadzieję, że był on dla Was ciekawy. Jeśli tak, pamiętajcie o kciukach w górę, subskrypcji, dzwoneczku, komentarzu, udostępnieniu, postawieniu mi kawy i do zobaczenia.